Cześć, z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry i jest ze mną dzisiaj...
Hubert. Cześć.
Cześć, Fiona. Jeżeli się zastanawiacie, o czym będziemy dzisiaj opowiadać, no to być może okładka na stronie albo na YouTubie wam już to podpowiedziała, bo u Huberta faza na FNAFa trwa w najlepsze i będziemy dyskutować o
FNAF Security Breach Ruin.
Security Breach Ruin. Tak, dokładnie tak, Ruin.
Ruin.
I to Ruin jest istotne, bo tutaj akcja będzie się właśnie w ruinach rozgrywać, ale o tym za chwilę. FNAF Security Breach Ruin to jest samodzielny dodatek do podstawki, do Security Breach i opowiedz, gdzie on się rozgrywa, kto jest głównym bohaterem czy główną bohaterką. No, opowiadaj.
Głównym bohater bohaterką jest Cassie.
Mhm. I kim jest Cassie?
Cassie jest dziewczynką, która, no, Gregory wysłał jej wi- podejrzaną wiadomość, a ona poszła jak naiwniak totalny za tą wiadomością i mu uwierzyła.
Która się jak znalazła w miejscu akcji? Tak, tak. A znalazła się, idąc za wiadomością od Gregory'ego, gdzie?
W trakcie przebudowy Mega Pizza Plexa, czyli w przebudowanym Mega Pizza Plexie, który jeszcze nie jest przebudowany.
Tak, no mamy, mamy teoretycznie te lokacje, które były w podstawce, czyli ten wiega, wielki mega Pizzaplex, czyli takie centrum rozrywkowe dla dzieciaków i no to wszystko jest w totalnej ruinie.
W trakcie przebudowy Mega Pizza Plexa.
Można się domyślić, że właśnie po tych wydarzeniach z podstawki Mega Pizzaplex został opuszczony i jest w tej chwili właśnie w totalnej demolce. No i powiedz mi, no, pojawia się Cassie w tym zrujnowanym budynku, no i co się zaczyna dziać?
Gregor zaczyna wysyłać jej więcej wiadomości, ale zanim...
I zaczynają tak prowadzić, tak?
No tak, a, no tak, ale zanim w ogóle zaczniemy grę, trzeba zebrać latarkę, bo bez latarki to nawet dwie minuty w tą grę nie pograsz.
Żeby ona go uratowała niby. Mhm. No tak, bo tutaj jest dużo więcej ciemnych korytarzy, no bo tak jak w podstawce no wszystko działało, no tak tutaj to jest właśnie wszystko w totalnej ruinie. No i bez latarki naprawdę bardzo trudno po tych zdemolowanych korytarzach pozbawionych prądu się poruszać, tak?
Tak. Jak rozmawiamy już o latarce, to jest jedna bardzo duża zmiana, jeśli chodzi o nią.
Mhm.
Bo jak w normalnym Security Breach E, latarkę trzeba było ładować, to w Ruin nie trzeba w ogóle.
Mhm. Tak.
Ona w pewnym gr- momencie gry ci się wyłącza, ale już do końca gry jest wyłączona.
No tak, ale tych zmian w dodatku jest dużo, wie, dużo więcej i zanim przejdziesz do tej podstawowej, takiej ciekawej mechaniki rozgrywkowej, która różni te tytuły, to co jest taką nadrzędną zmianą pomiędzy Security Breach i Ruin?
Dużo. Na... W Ruin nie ma tego, co było w Security Breach, że jest duża przestrzeń, bo w Ruin gra ci tak naprawdę prowadzi. Jak nie pójdziesz za grą, to masz trochę przerąbane.
Tak.
Oczywiście są też takie miejsca, w których gra cię trochę nie prowadzi i mieliśmy lekkie problemy.
Bardziej otwarte, tak?
No tak.
Znaczy, bo to jest, to jest bardzo ważne rozgraniczenie, że to jest samodzielny, co ważne też bezpłatny, jeżeli posiadacie podstawkę dodatek, ale on jest i krótszy, i inaczej zbudowany, bo właśnie ten Mega Pizzaplex to była przestrzeń quasi otwarta, że można było sobie pójść w różne miejsca, nie wiem, pozbierać te prezenty, te gifty, o których rozmawialiśmy i tak dalej, i tak dalej, a tutaj cała ta gra prowadzi gracza w zasadzie po sznurku.
Właśnie.
Tu mamy zamknięte korytarze i nawet jeżeli trafiamy do jakiegoś pomieszczenia, które jest większe, które jest otwarte, no to musimy wykonać konkretne zadania w ramach tej przestrzeni i nie ma tak, że wyjdziemy poza tę przestrzeń, tylko dopiero jeżeli skończymy zadania z tej lokacji, to możemy się posunąć do kolejnej.
To wiadomo, co robić. No tak. No, ogólnie to, to co tata powiedział, jest prawdą, ale jest taka jedna bardzo duża zmiana.
Mhm.
Nie ma save'ów normalnych, takich jak było w Security Breach.
Tak, że można było sobie zasejwować samemu.
No tak.
Mhm.
Tylko są autosave'y i one są po każdej odłamku wykonanej misji.
Tak. Tak. I to jest też w sumie ważne, bo to wpływa na to, że ta gra, no jak ty oceniasz? Jest łatwiejsza, czy, czy nie jest łatwiejsza?
Łatwiejsza, ale jest jeszcze, jak gadamy już o tych trochę zmianach, to są dwie duże zmiany.
Mhm. Mhm.
Nie ma giftów i torb, a także
Mhm. Znaczy nie, no mamy prezenty przecież.
no są cztery gifty w całej grze.
No trochę, no na pewno jest ich mniej, tak? Ale tych toreb właśnie z jakimiś gadżetami nie ma, czyli nie ma tych usprawnień, tak?
No, torb nie ma.
Że tam można było sobie, nie wiem, doładować baterię i tak dalej.
No tak.
No tutaj to nie jest potrzebne, więc tego nie ma, nie?
E, druga to nie ma Freddy'ego, Freddy nie jest nam pomocny już.
Tak, tak.
Nawet jest z nim boss fight.
Cassie chodzi, chodzi na własne, na własną rękę, tak?
No tak.
Dobra, i teraz powiedz mi, jaki jest tak naprawdę cel tej gry? Co robi Cassie w trakcie rozgrywki w Ruin i przede wszystkim, co jest taką podstawową inną mechaniką, której w ogóle w Security Breach nie było?
Podstawową mechaniką na pewno jest maska Waniego, że jak ją założysz, to możesz się dostać w niektóre przestrzenie, których w ogóle nie było.
Mhm. Mhm.
Jest też z kamerami, nie ma Fazwatcha, tak jak Gregory go miał, że mogłeś sobie patrzeć kamerę wszędzie, tylko są takie stojaki jakby.
Mhm. Takie stacje, mhm, tak.
Tak, ale te stacje mają jedną funkcję, których nie miały kamery Gregory'ego, czyli sterowanie animatronikami głosowo, że jak e, wybierzesz sobie kamerę jeden powiedzmy, a animatronik jest na kamerze dwa i wydasz dźwięk na kamerze jeden, to on pójdzie do kamery jeden.
Tak. I tutaj musisz opowiedzieć trochę o tej masce, bo to jest coś, co mi osobiście, jak siedziałem z boku i oglądałem, jak grasz, szalenie się podobało, bo to jest coś, co by się super w V R-ze, czyli w tych goglach na głowie sprawdzało, bo nasza Cassie szybko jak wchodzi do Mega Pizzaplexu, to dostaje właśnie taką maskę Waniego i jak ją zakłada, to tak jak powiedziałaś, nagle okazuje się, że przestrzeń, którą widzimy, ona się zamienia w taką wirtualną przestrzeń i na przykład, nie wiem, jeżeli Cassie podchodzi do zawalonego korytarza i założy tą maskę, to nagle się okazuje, że ten korytarz w wirtualnym świecie można przez niego przejść i znaleźć się w nowej lokacji.
No. Przejść. No tak.
Tylko, tak jak mówisz, to ma też wpływ na inne elementy rozgrywki, bo właśnie po pierwsze musisz hakować te kamery, musisz, masz takie te minigierki przy różnych rzeczach.
Tak. No.
Opowiedz o tej minigierce, która powoduje, że na przykład właśnie dopiero możesz użyć maski albo możesz zdjąć maskę, albo założyć maskę.
W niektórych miejscach jest tak, że maski zdjąć nie możesz, póki nie pa-, póki nie użyjesz inhibitora, no inhibitora, który jest postawiony w kilku miejscach na mapie.
Inhibitora, tak? Mhm. Mhm.
Jak go użyjesz, możesz swobodnie zdjąć maskę, a jest kilka podu-, powodów, dla k-, dla których nie możesz zdjąć maski. maski. Tymi powodami na przykład jest glitch trap, y, bycie w miejscach, no, to jest taki królik, który jak za długo masz, masz maskę na sobie, to za tobą lata i jak ci da jumpscare'a, to przywołuje innego animatronika, bo sam glitch trap ci nie zabije.
Mhm. A Glitchtrap to od razu wyjaśnij, kto to jest. Mhm. Czyli to działa na zasadzie takiej, że po prostu nie można chodzić za dużo w tej masce, bo, bo ten Glitchtrap zacznie nas ścigać i tak jak mówisz, on może przywołać innego animatronika i tutaj też jest ciekawa mechanika, że tutaj w tym momencie z jednej strony mamy Glitchtrapa w tej wirtualnej rzeczywistości, a z drugiej strony jakiegoś zniszczonego animatronika w prawdziwej rzeczywistości, bo w wirtualu te animatroniki też ci nic chyba nie mogą zrobić, nie?
Tak. Zależy, którym, na przykład mini D J Meny, one jak stałeś obok nich, y, chwilę przy w masce, to ta maska, one ci tą maskę zdejmowały i cię tak trochę ukatrapiały, albo Chica, nieważne w jakiej postawie mogła cię zabić, ale na przykład taki Freddy, O, jak zakładałeś maskę, on znikał.
Mhm. Okej. Mhm. I teraz e, wspomniałeś o tych minigierkach, które właśnie czasem musisz robić. No to tak, to te kamery to działają też na zasadzie takiej, że no można wykorzystać głos Gregory'ego, żeby skierować animatronika czy przeciwników w jakieś inne miejsce, ale mamy też te minigry, jak my nazywamy, z rurami, które powodowały, że trzeba było, nie wiem, otworzyć jakieś drzwi, albo zhakować właśnie kamerę, albo coś takiego.
No.
Jak to działa, powiedz?
To działa, można powiedzieć, że jest taki panel kontrolny i musimy włączyć wszystkie trzy kable, żeby świeciły się na niebiesko.
Mhm. Mhm.
Jak to zrobimy, to po prostu aktywuje się to, co chcieliśmy.
Tak, i to jest taka prosta gra logiczna, gdzie trzeba właśnie te wszystkie rury odpowiednio zapełnić.
No.
No i teraz powiedz mi, co jest jakby takim największym zadaniem? No bo masz tę maskę i od Gregory'ego dowiadujesz się, że co musisz robić, żeby się do niego dostać.
Wyłączać węzły.
Tak, wyłączać takie węzły. I jak wygląda taki węzeł i jak wygląda mechanika wyłączania takiego węzła?
Węzeł to jest po prostu czerwony królik, który się pokazuje tylko jak założysz maskę.
Mhm.
I żeby go wyłączyć, trzeba założyć maskę i wyłączyć obiekty, które go zasilają.
Mhm. I jak, jak działa ta mechanika? Bo no, masz na przykład obiekty i masz cztery obiekty do wyłączenia, no to jak je znajdujesz?
Zakładasz mask- maskę i są takie czerwone kable, a jak już podejdziesz bardzo blisko, to te obiekty świecą się na czerwono.
Tak, czyli mamy właśnie to, taką zamkniętą lokację, jak mówiliśmy, i na przykład trzeba wyszukać tego obiektu po tych kablach. To nie jest tak, że to idziesz jak po sznurku, tylko czasem to trzeba żonglować, nie? Że raz założyć maskę, żeby gdzieś przejść, później ją zdjąć, później dojść do tego przedmiotu.
No tak.
No i to właśnie trzeba tym wszystkim tak żonglować, tak? Tak, żeby nas Glitchtrap nie dorwał, żeby nas animatroniki nie dorwały. No i właśnie, a propos animatroników, jakie tutaj mamy animatroniki, jak one wyglądają i w zasadzie co ty robisz? Czy one są twoimi przeciwnikami, czy one ci tutaj pomagają? Jak to wygląda?
Wszy- prawie wszystkie są moimi przeciwnikami.
Mhm.
Roxy jest na początku moim przeciwnikiem, ale później się ze mną zaprzyjaźnia i tak naprawdę nas ratuje przed śmiercią w finale gry.
Mhm. Ale to, to tak, to, to do finału, bo już oczywiście spoilery walisz, to do tego wrócimy, ale opowiedz jeszcze więcej o tych animatronikach, bo mówisz, że prawie wszystkie są twoimi wrogami, no ale co z nimi robisz?
No tak.
Jak ewentualnie walczysz? Jak one wyglądają? Czy one wyglądają inaczej niż w podstawce?
Tak, Freddy nie ma głowy i ma wielką dziurę w klatce piersiowej.
Mhm.
Chica nie ma chyba jednej ręki, z tego co pamiętam, jest bardzo zniszczona.
Mhm.
Ma odrąby, ma, nie ma tych kolorowych kawałków na jednej nodze, że widać to, co jest pod nimi, widać endo, części endoszkieletów, bo każdy animatronik jest z, z, zrobiony z endoszkieletów.
Mhm. Mhm.
E, Monty nie ma, ma odrąbany tułów cały i jest cały bez tej skorupy, jest cały szary.
Czyli w zasadzie wszystkie te animatroniki wyglądają tak, jak już by były zniszczone przez Gregory'ego w podstawce.
Tak. Tak.
Czyli Monty, Monty nie ma nóg, Roxy nie ma oczu, Chica ma wyrwany ten swój aparat mowy i też jest jakby cała zdemolowana.
Je... Tak. I Roxy nie ma jeszcze, można powiedzieć, szczęki.
Mhm. A powiedz mi, a co z moim ulubionym Sun and Moonem?
Oni, tak, oni się pojawiają.
On się pojawia też, czy nie? Mhm.
I najlepsze jest to, że od nich prawie się nie da zginąć.
Mhm. A co musisz zrobić?
Bo musisz, musisz odpalić dwa generatory, ale one walczą ze sobą, bo Sun jakby cię lubi, a Moon cię nie lubi i one ze sobą walczą, bo są jakby jednym animatronikiem i jak odpalisz dwa generatory i ich takim specjalnym urządzeniem, które dostajesz też na początku gry, e, wczepisz ich w, je w nich, to się zamieniają w zaćmienie.
Mhm. Mhm. Tak, czyli to jest takie połączenie, dochodzi i tak jak słyszycie, tutaj jest bardzo fajnie i zmyślnie to poprowadzone, że teoretycznie spotykamy już znane animatroniki, ale one wyglądają inaczej i w zasadzie też do końca nie wiemy nigdy, co na nas czeka, czy właśnie czy będziemy musieli im pomóc, czy one będą z nami współpracowały, czy będą z nami walczyć. I teraz a kolejne pytanie mam do ciebie takie, bo ten dodatek jest dużo krótszy, tak jak mówiliśmy, dużo prostszy, ale jak ci się podobał właśnie ten patent z tym, z tą rzeczywistością wirtualną i przede wszystkim jak oceniasz horrorowość tej gry? No bo mówiliśmy o tym, że Security Breach była grą, która potrafiła cię nieźle przerazić i to i na poziomie tych jumpscarów, które były czasem bardzo mocne i na poziomie klimatu, bo tam były te wszystkie mroczne korytarze i tak dalej.
No,
Jak ci się podoba V R, cały ten pomysł z V R-em, jak ci się podoba horrorowość Ruin?
V, V R siedem na dziesięć, otoczenie dziewięć na dziesięć, ale jumpscare pięć na dziesięć, bo one horrorowe nie były, bo Cassie w porównaniu do Gregory'ego ma chociaż jeden I Q, bo ona próbowała się bronić.
Mhm. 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 <laughs> Aha, no
Bo ona jakbyś był jumpscare Montiego, to ona próbowała otwierać mu paszczę na przykład.
na przykład tak, czyli, czyli bardziej tak realistycznie jak w życiu, że się bronisz przed anim-, animatronikiem.
I go próbowała kopać. No tak, a nie Gregor, który się gapił, jak go Monty zjadał.
E, ale ty tak mówisz, że były mniej horrorowe. Oj, ja nie wiem, ja pamiętam już na samym początku, jak było kilka takich jumpscarów, że tam no trzeba było chyba pieluchę ci zmieniać, co?
Najbardziej Horrorowy był jumpscare robota z maską. On, te roboty zawsze są creepy, bo one mogą da dawać ci jumpscare, jumpscare w nieskończoność.
Mhm. Tak, bo to są te, od, te co mapę dawały ci w Security Breach.
No tak, tylko że teraz dawały maskę.
Dał maskę. Dokładnie tak. No ale mówisz, że otoczenie dziewięć na dziesięć, czyli klimat jest, nie?
Tak, klimat jest na pewno lepszy niż w Security, Security, Security Breach.
Mhm. Security Breach. Tak.
<laughs> Jest na pewno lepszy, bo tam wszystko było nowiutkie i tak naprawdę animatroniki nie były za bardzo straszne, chociaż że pierwsze jumpscary były creepy, ale później już nie były creepy.
No. Mhm.
Jak po raz dziesiąty dostałaś jumpscare od Chiki.
No a tutaj tak, a tu, a tutaj naprawdę jest klimatycznie świetne są te, świetnie są te lokacje zrobione i warto.
I tutaj rzadko dostajesz jumpscary.
W sumie rzadko dostajesz, no bo to jest właśnie ta kwestia poziomu trudności, że ta gra jest, jak grało się w podstawkę, to jest dużo łatwiejsza, ale jest świetny klimat i to, to co na pewno też, jeżeli w podstawkę gracie, to docenicie, to to, że chodzicie po teoretycznie znanych lokacjach, tylko właśnie tych zrujnowanych, nie? Bo tobie się to też podobało, nie?
Tak. Daycare było bardzo fajnie. No, jeden z najlepszych klimatów właśnie był w Daycare. A najgorszy był chyba w Monty Gator Golf.
Mhm. No ale właśnie to, to jest, to jest coś dla fanów podstawki, że można się pobawić w tych zrujnowanych lokacjach, a mówisz, że V R siedem na dziesięć, to co ci się najbardziej podobało, a co ewentualnie tak mniej ci się podobało w tym aspekcie?
Bo najbardziej mi się podobało, że na kamerach była możliwość, że jest jak na jakiejś przestrzeni było narysowane kilka kształtów, tak na innej kamerze widziałeś te kształty i w kolejności na jakiejś są narysowane niektóre.
Mhm. A, czyli taka ta mini gra z hakowaniem kamer, tak?
Tak, tak, z hakowaniem kamer, jak znalazłeś wszystkie, można powiedzieć, jak to się nazywało.
Takie obiekty różne, tak?
No obiekty, to ta ściana znikała, ale tylko na V R-ze i może, mogłeś przez nią normalnie przejść.
Mhm. Mhm.
To mi się najbardziej podobało, a najmniej mi się to podobało, że było dużo przestrzeni, w której V R nie mógł chodzić.
No też, też trochę tak było.
Jak na przykład jak się miało maskę i się przyszło przez niektóre przestrzenie, to trzeba było znaleźć dużo rzeczy, żeby zdjąć tą maskę i żeby móc, móc iść dalej.
Mhm. Tak, no to, to jest prawda. No i teraz jeżeli chodzi o ten V R, to ja jeszcze tylko dodam jedną rzecz. Bardzo mi się podobało, że on był mocno wyróżniony wizualnie, czyli to się może trochę kojarzyć z takimi starymi jakimiś filmami czy grami, jak przestrzeń wirtualna była pokazywana, czyli mamy dużo takich różowych, fioletowych linii, jakieś takie coś, jakby taki Matrix się przebijał z, przez te, te, tę na, czy na powierzchnię. Wygląda to naprawdę super i bardzo mi się podobały te patenty, że trzeba było to się zamieniać pomiędzy tym światem wirtualnym i rzeczywistym. No dobra, to chwalimy, chwalimy i trzeba by było jeszcze porozmawiać o samej fabułe, fabule i y, tym, co nas czeka na końcu, tak?
Ale czekaj, czekaj, bo ja mam taką ciekawostkę, bo ja oglądałem takiego youtubera z hakowania i on patrzył, jak jest zbudowana wirtualna rzeczywistość i ta normalna.
Dobra, okej. No. Mhm.
I twórcy to robią jako dwa światy. Że jest jeden świat i drugi świat jest pod spodem zbudowany jakby.
Mhm. Tak.
I jak zakładasz maskę, to teleportuje cię do, w to samo miejsce do świata na dole.
Mhm. Mhm. No, do świata wirtualnego, trochę tak jest.
Albo do góry.
No bo tam też są takie portale nieraz, nie?
No tak.
Nawet jak lustro, możesz przejść przez lustro, jak Alicja w Krainie Czarów. Dobra, i teraz słuchajcie, mikrospoilery już były, ale teraz porozmawiamy sobie o końcówce, o rozwiązaniach fabularnych, więc jeżeli jesteście na to uczuleni i nie chcecie poznać, kto jest naszym tutaj głównym przeciwnikiem i co czeka na Cassie na samym dole Megapizzaplexiu, no to czujcie się ostrzeżeni. A ja się do ciebie pytam, bo na końcu okazało się, że gdzie trafiasz, bo to było w sumie mega zaskakujące, widziałem, że cię też to zszokowało lekko.
Do pokoju, gdzie był się rozgrywał true ending, do pokoju, ale nie w miejscu, gdzie ty, ty włączałeś monitory.
Tak, czyli nie w miejscu, gdzie Freddy z Gregorem walczyli?
Tak, tylko że w miejscu, w którym był Burntrap nas hakował, czy tam tak zwany finałowy boss tego, jakby tej gry, no.
Mhm. Security Breach, tak. Mhm. No i tam trafiasz i yy, tak, bo, bo Cassie jest cały czas prowadzony głosem Gregory'ego, który jej tłumaczy, yy, przyjdź tutaj do mnie, jestem na dole yy, i musisz mnie uratować.
Ale się okazuje,
I co się okazuje? Kto, kto się okazuje być tym naszym prawdziwym przeciwnikiem po wyłączeniu wszystkich węzłów?
no tak, ale zanim powiem, kto to jest, bo to też jest związane z finałowym tym bossem z tej Ruin i z finałowym bossem z True Endingu, okazuje się, że finałowy boss z True Endingu to nie jest on, tylko to jest, to nie jest Burntrap, tylko Mimik przebrany za Burntrapa.
Mhm. Dobrze. Burntrapa. Tak, jest taka teoria, dokładnie tak, bo tutaj tym głównym przeciwnikiem kto się okazuje?
Mimik.
Mimik, czyli właśnie postać, która jest takim naśladowcą różnych, różnych rzeczy i stąd jest właśnie między innymi teoria, że w Security Breach to wcale nie był jakoś ożywiony William Afton, tylko że ten, tym Burntrapem to był właśnie Mimik, który udawał Aftona. No a Mimik też udawał przez całą grę Gregory'ego, nie? Czyli kierował Cassie na dół, aby ona go uwolniła, no bo właśnie można domniemywać, że Gregory w pewien sposób tam zamknął z jednej strony Mimika w Megapizzaplexiie, no ale z drugiej strony on się jakoś tam uwolnił, jak cały Megaplex Pizzaplex upadł, no i teraz próbuje się wyrwać na wolność.
Tak.
No i udaje się uciec Cassie przed Mimikiem, czy nie? Jak to jest? Ile tutaj jest zakończeń? Bo też rozmawialiśmy o tym, że tam było sześć zakończeń, czy siedem.
Trzy. Trzy. W dwóch.
Mhm.
Trzy. W dwóch Cassie ginie, a w jednym jest szansa na pokonanie go, ale my go nie zrobiliśmy, bo nie znaleźliśmy kilku rzeczy w, w trakcie gry, które trzeba było zrobić do tego zakończenia.
Tak, bo znów gra jest dużo prostsza, ale nam pewnych rzeczy nie mówi. Tu jest jedno zakończenie, przy którym trzeba w różnych rozdziałach rozgrywki, w różnych lokacjach zhakować takie specjalne kamery i wtedy mamy szansę, tak jak mówisz, na pokonanie Mimika. A mówisz, że w dwóch Cassie ginie, no to opowiedz trochę o tych dwóch zakończeniach i które ci się bardziej podobało. To pierwsze, takie, które jest podstawowe może najpierw.
Tak, to podstawowe, czyli po prostu ucieczka windą, ale to nie jest ucieczka, bo jak ona już sobie spokojnie gada z Gregorem, to Mimik ją dopada, chwyta za drzwi windy, otwiera je i daje nam porządnego jumpscare'a.
No, tutaj jest jeszcze gorzej, bo w zasadzie w tym momencie Gregory, który się niby połączył i, i no, chyba trzeba zakładać, że to jest prawdziwy Gregory, mówi, że on nie może jej pozwolić wyjść, bo w tym momencie właśnie byłaby szansa, że Mimik się uwolni i zrzuca jej windę. No i Casey niby ginie, ale nie wiadomo, czy ginie, bo słyszymy głosik kogo?
Roxy, która woła, bo jak mówiliśmy już wcześniej, Roxy była po naszej stronie i to ona uratowała nam chwilę czasu na ucieczkę przed Mimikiem.
Mhm.
I w tym pierwszym podstawowym zakończeniu, pod koniec tego filmiku słychać głos Roxy.
Która nawołuje naszą bohaterkę.
Cassie! Cassie!
Mhm, tak, czyli jest e, sugestia, że być może Cassie przeżyła. A jak wygląda to drugie zakończenie, e, które mówisz, że też...
A mogę ci powiedzieć ciekawostkę też o Roxy?
Mhm. No, mów.
Jak się wsłuchać, jak włączaliśmy tą część w Roxy, bo jak się też trzeba było wyłączyć, no, to ona mówiła, że lubi ciasto marchewkowe.
Mhm. W Roxy Raceway? Mhm.
I się pytała Cassie, czy lubi ciasto marchewkowe, a także się pytała jej, czy przyjdzie tam z przyjaciółmi się pobawić do nich, bo przyszła już kilka razy tam.
Mhm. Tak, no bo... Tak, tak, czyli widać było, że Roxy musiała znać Cassie z jakichś imprez z koleżankami i kolegami w Mega Pizzaplexie. No ale dobra, przejdźmy do tego trzeciego zakończenia. Jak ono ci się podobało, jak ono wyglądało?
W trzecim chodzi o to, że jak Gregory raz mówi, mówi dwa razy w prawo, w prawo i później mówi, no tak, później mówi, a teraz zeskakuj, to trzeba skrę- skręcić w lewo i tam założyć maskę i jest zakończenie, w którym Cassie umiera pewnie, bo jest teoria, że umiera, bo słychać jej płacz, słychać dziwny dźwięk i jest pokazany obrazek, na którym siedzi Cassie
Tak, prowadzi nas do tej windy. Mhm. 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 Mhm.
Vanessa i Freddy.
No nie, Cassie, Vanessa i Gregory.
A i Gregory, tak. No bo mamy, mamy obrazek taki właśnie, że ona podchodzi do takiego kartonowego Freddy'ego i niby się jej wydaje, zakłada tą maskę i jest w takiej wirtualnej rzeczywistości, że to jest niby happy ending, ale tak jak mówisz, jest teoria, że ona też tam ginie, bo słychać w którymś momencie jej płacz, czyli ona, że ona niby się schowała, ale tak naprawdę pewnie Mimik ją dorwał. Czyli w zasadzie no mamy dosyć smutne zakończenia całej tej historii.
No tak.
No ale powiedz mi, jak oceniasz Ruin? Czy podobał ci się jako sam dodatek, czy dziewięć na dziesięć, czyli ci się nawet bardziej niż Security Breach podobał?
dziewięć na dziesięć. Tak. Tak, bo tam było chyba osiem na dziesięć z tego co pamiętam.
Mhm. No, ale czyli jesteś bardzo zadowolony z tego dodatku?
Tak, bo Secret, Security Breach nagrywaliśmy tydzień temu, więc nie pamiętam dokładnie jaką ocenę im dałem.
<laughs> No spokojnie, to nie jest istotne. Mhm.
Więc, ale z tego co pamiętam chyba im osiem albo dziewięć dałem.
No, czyli z Ruin jesteś bardzo zadowolony.
No, więc żadna różnica. Tak.
No ja też siedząc z boku uważam, że to jest świetny dodatek. Krótki, intensywny, bardzo pomysłowy, jeżeli chodzi o mechaniki, bardzo klimatyczny, znów enigmatyczny fabularnie i, i to jest dwie, dwie największe wady dla mnie to jest cały czas to, że po pierwsze nie ma polskiej wersji językowej, tego naprawdę brakuje i po drugie, że znów ta fabuła jest bardzo enigmatyczna i tak naprawdę bez internetu to trochę nie podchodźcie, bo
Wi- wiadomo jaka jest fabuła.
No, no tak, no ale wiesz, ale chodzi o to, że Mimik to jest znów, tak jak czytaliśmy, postać z książek, e, nie wiadomo w zasadzie do końca e, tak, kto go zamknął, jak on się tam wziął, cała ta teoria, że to Mimik jest Springtrapem, to też jest teoria bardziej z internetu.
Kto go zamknął tam, skąd się wziął.
No, ta gra mówi bardzo niewiele, ale tak jak mówisz, no ogólnie jest to super dodatek i dobrze się na niej bawiliśmy, nie?
No. Tak.
No dobra, no to yy, dzięki ci za dzisiejszą rozmowę, piona.
Tak. Teraz będzie część trzecia tego podcastu, czyli film.
Tej serii o FNAFie, tak?
Tak, tej serii o FNAFie, czyli też trzecia część podcastu.
Tak, i będziemy gadać o filmie, ale to zobaczymy jeszcze, czy najpierw poleci film, czy najpierw, czy najpierw poleci o grze.
Podcastu? O filmie Pięć koszmarnych nocy. No tak.
Jeszcze raz dzięki, piona.
Dzięki, pa.
Na razie.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!